Heads full of disdain, we stroll to be found. There's a spot in the system, there's a huge lack of ground. Lords of the values, they step inside our brains with the masters of surface and material James.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony mwizzart, a to jest gra The Walking Dead. No i wielu znajomych polecało mi tą grę, mówili, że to jest niesamowita przygoda i że warto ją nawet właśnie nagrać na YouTube'a. Zobaczymy. Myślę, że seria z tego będzie na pewno, bo <laughs> już mi się podoba. Oprawa graficzna jest fajna. No i te polecenia, no dobra.
Well, I reckon you didn't do it then.
Jesteśmy chyba jakimś... Chwila, dobra. Opcje dialogowe mamy.
Why do you say that?
Well, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
Aha, czyli wiązą nas do więzienia?
Who knows how many.
Transportują jakoś?
Usually it's about now I get the I didn't do it.
No dobra, porozmawiajmy z nim sobie.
And what do you say?
Zobaczymy, o co tu chodzi w ogóle.
I say, yep, I know you didn't.
Możemy się rozglądać.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Macon, dobra. Też jesteś z Macon? Dobra. I co sądzisz?
What do you think?
I'm just glad I chose law and not order. Big mess at trial like that, even if you was innocent, a lot of what happened can't ever be undone.
Dobra. Rozumiem, że jak kliknę, to co?
I got a nephew up at UGA.
Zaczyna się rozmowa? Czy jak?
You teach there long?
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens?
Nauczyciel, tak? Wykładowca? Co ja takiego zrobiłem?
You want to know how I see it?
O co tu chodzi w ogóle?
Sure.
Okej.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Aha, no z niewłaściwą, pewnie. <laughs>
<sighs>
Okej.
I'm driving this man once. He was the Worse one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
A w ogóle what the fuck, tam wszyscy jadą do miasta, czy jak?
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
Kurde, SWAT tam jeździ, kurde, jakieś wojsko?
And he just reeling back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
Dobra, ale muszę też czytać, bo...
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. I tell him he's got to stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. <clears throat> Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
No dobra, czy był winny przede wszystkim?
So did he do it?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
No to jest kurde dobre, nie? Że czasami
I think he actually believed it himself.
zabójca potrafi mówić, że jest niewinny, chociaż go przyłapali właśnie, no, na gorącym uczynku.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
No, dokładnie tak jak on mówi. To miałem na myśli.
I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
What the fuck?
This other time...
Czy tam był zombie? What the fuck is going on? Chyba troszkę transport się nie udał. Obudź się. Ale tam ktoś stał. Widziałem go. Która jest? 10:05?
Oh, shit.
Czy już wieczorem jest? Dosyć późno. Chyba.
Thirsty. Ah!
O Boże.
Leg.
Ła. Okidoki.
Hey! Hey, officer!
To chyba ten kierowca, no właśnie.
Are you all right? I'm still cuffed back here!
Coś go trochę ktoś chyba ciągnął do samochodu. O, strzelba.
Where the hell did he have his gun out?
Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że to będzie z niego już zombie. Coś tak czuję. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Co tu w ogóle można zrobić? Okej. Kajdanki.
Damn it.
Tutaj? O, działa. Dobra. Dawaj. Ty siebie nie masz.
I need to drag myself out that window.
A. Okej, muszę się... Mhm.
A, czyli jak najedę na coś, to mogę kółeczkiem zmieniać, czy spojrzeć na to, czy wziąć, tak? Czy ma być jakaś interakcja z tym. No to jest dobre, bo nie zawsze chcemy, wiadomo, żeby od razu brać jakiś tam przedmiot. Ła, nieładnie to wygląda. <clears throat> Dobra, mogę do tyłu jakoś się cofnąć. Nie. Come on. Przede wszystkim ja chcę strzelbę. Nie, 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 tu, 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 tu.
The officer's shotgun is over there.
Weź ją.
Looks empty.
Niedobrze, że nie załadowany.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
No to szukajmy naboi jakiś może. O! O wilku mowa. No. Dobra, mamy nabój. Co, teraz mogę go nabić.
Why would he have needed that?
Ja? Weź ją załaduj, kurde. Ja tam boję się do niego podchodzić na razie.
Looks empty. It'll be easier to carry with these cuffs on.
O, come on. Dobra. Chodzi o to, że nie mam wyboru.
Officer? God damn.
<laughs> Słownictwo to jest niezłe.
Officer?
No, officer.
God damn.
Podchodzę do ciebie. No. Jest, ma klucze. Come on, come on, come on.
Shit.
Aż się prosi, żebym nas teraz złapać za rękę albo coś. Alright. Come on, uwolnij się. Dasz radę. Dobra. What the f...
Officer?
Mówiłem, że to zombie. What the fuck, co ja mam robić? Okej, dobra.
What in the hell?
Dobra, dobra, dobra. <laughs> Gdzie jest broń? Gdzie jest broń? Gdzie jest broń? Come on, come on, come on.
Get away from me!
Boże. Come on, bierz tą broń.
Where are you?
Ja pierdzielę, dobra, czekaj, czekaj. Spokojnie, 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 będzie dobrze.
Don't make me do this!
Wow. Jaka akcja na początku już. Już mi się podoba.
Man, Excuse me, he smells like shit.
Matka.
What the hell is this?
Nie mam pojęcia i nie chcę chyba wiedzieć. O Boże, co tu jest jeszcze? O, kto tu jest?
Help! Go get someone! There's been a shooting!
To jakaś dziewczyna była? Mała? Czy mi się zdaje? Dobra, co ja tu mogę robić jeszcze? Więcej zombie, tego było nam trzeba. Idź. Dobra, czy ja nim steruję, czy nie? Nie, nie steruję na razie. No grubo wam powiem. Dobra, przez płot. Przez płot idziesz. Sam jak zombie idzie. Z tą nogą. <laughs> Robi się ciekawie. Mam nadzieję, że oni tu nie wejdą czy coś. Byłoby nie fajnie. Zombie. Dobra, poszli sobie. Ale where the hell am I?
Hello? Anybody?
Czy jakiś domek po prostu. Miasto, osiedle, w lesie, fajnie. Domek na drzewie.
No ladder. I'm not getting up there anyway. This leg the way it is. Anybody up there?
To chyba nic nie będzie. Co to jest? Zastaw do herbaty. Nie wiem w ogóle. Nie no, raczej to mi nic nie da, ale...
I'd fill one of those teacups with some bourbon if I could. Help!
Alright. Co mam tu zrobić? Do basenu to ja... Nie, to nie jest basen.
Maybe I'll just go for a dip.
No pewnie. Good idea. Zombie apokalipsa. Wykąpać się w baseniku.
Jakoś. Brama.
Maybe I should just check inside the house through the glass door before wandering out into the neighborhood.
W sumie good idea.
Somebody! Yell if you can hear me!
Somebody! Fajny akcent ma.
I wonder if anybody's home.
No dawaj, dawaj, dawaj. A tam też zombie. Nie?
Hello? Anybody home? I need a little help.
Dobra, wejdźmy, chyba nie mam innego wyboru. Zbytnio.
Coming in. Don't shoot, okay? Ah! Hello? I'm not an intruder. Or one of them.
Nie no, jak na zombie apokalipsy to się koleś trzyma dobrze. Jakoś
These people might need more help than I do.
nie zdziwił się na widok zombie. Zbytnio. No chociaż jak w filmach tyle jest tego, no to też bym się nie zdziwił.
It's fake. Damn.
Aj. Na co komu sztuczne warzywa? Nigdy was nie zastanawiało w ogóle? O? Co to jest? Po co komu sztuczne warzywa w domu?
3 new messages. Message 1, left at 5:43 p.m.
Hey, Sandra, this is Diana.
17:43.
We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Message 2, left at 11:19 p.m.
Mhm.
Oh my God, finally.
4 godziny później.
I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
Dobra. Clementine. Kto to jest Clementine?
I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Message 3, left at 6:51 a.m.
6:51?
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you.
Wow.
Daddy?
Huh?
Daddy? Nie jestem daddy. Czy ja mam ojca? Boże, syna, córkę? Miałem już dziecko w Binding of Isaac.
Hello?
You need to be quiet.
Dobra. Kto mówi?
Who is this?
I'm Clementine. This is my house.
Clementine.
Hi, Clementine.
Dobra.
I'm Lee.
Lee. Lee Clementine.
You're not my daddy.
No, I'm not.
No, I'm not.
Where are you? <sighs>
Where are your parents?
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra.
Boże, jaka masakra, krew, flaki.
They're in Savannah, I think, where the boats are.
Nie, flaków nie ma. Sandra, <laughs> gdzie jest Sandra? Gdzie jesteś?
Where are you?
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
That's smart.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Yeah, I see you too. What the fuck? Wow, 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 wow. Czyżby to była ta jej opiekunka? Wow. Dobra, uciekamy. Ja pierdzie. Zawsze, zawsze jest jakiś pogoń, jakaś pogoń, ucieczka czy coś. Zawsze. Ktoś się wywali, ktoś się potknie. Klasyk. I złap za nogę, tak, kop, kopaj. Kopaj, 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 kopaj. Kopaj! Dobra. Grubo. Dobra. O, młoteczek, dziękuję. Dobra, uwaga. O, Jezus Maria. Niam. Jak jecie obiad, to smacznego. Ja mam zaraz obiad.
Man. Hi there.
Kurde, taka jest już świetna, już mi się podoba. <laughs> Nie no, akcja to jest naprawdę. To tak się wszystko fajnie rozwija.
Did you kill it?
Czy to zabiłem? Nie wiem, chyba tak.
I don't know. I think so.
Clementine to zapamięta.
Sometimes they come back.
Have you killed one?
No, but they get shot a lot.
You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know?
No troszkę.
Oh.
Look, I don't know, but I'll look after you until then.
Alright.
What should we do now?
Wynosimy się stąd, jak tylko zajdzie słońce, czy poszukamy pomocy, zanim się ściemni, tak? Czyli albo w nocy, albo w dzień. Poszukamy pomocy, zanim się ściemni.
We need to find help before it gets dark.
Yeah, it's not safe at night.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Teraz tak sobie myślę, że w sumie zombie słońce nic nie robi, a w nocy łatwiej się ukryć jednak.
Let's go. Stay close to me.
No cóż. Niech tak będzie. Right. Come on, come on. Where we go now? Dobra, może pójdźmy za nią. Tak będzie chyba najrozsądniej. Clementine. Clementine, Clementine. Jest jakiś ten odnośnik polski do tego? Uuu, ktoś tam jest.
I ain't never getting home to Mama at this rate.
This sucks.
It's hot dish night.
No to jest słabo jakby impreza. A tu nagle zombie apokalipsa. Spodziewałbyś się? Nie, ja też nie.
What's the matter?
Should I stay?
What?
I don't want to sleep in the treehouse tonight, but I don't know if I should leave. What if my parents come home?
Czy twoi rodzice mogą troszkę... Zostawię cię sam, no.
I won't leave you alone.
Well, let's go somewhere safe that's close, okay?
That's a good idea.
It's a good idea. I think that is a good idea too. Hello there!
Hey, man!
Holy shit!
Don't eat us!
<laughs> Idzie z tą nogą, go
We're not gonna hurt you.
Yeah.
natknąłem się.
Thought for a second you and the little one were both gonna give us the chomp.
Dobra. Co się dzieje? Szukamy pomocy. Co robisz? Co się dzieje? Co się tu dzieje?
Do you know what the hell this is?
No idea. So you've seen them then?
You could say that.
I'm Shawn. Shawn Green.
Shawn, dobra, Shawn.
Lee, this is Clementine.
Shawn. Clementine, Shawn, Lee, Chet.
I'm Chet.
A, już 4 imiona do zapamiętania.
We shouldn't be out in the open like this. How about you help us clear the way, and we'll take you and your daughter out of here and down to my family's farm.
Mam problemy z imionami, szczerze powiem. Na naszą farmę.
It should be safer there.
Na farmę. No na farmie może być...
I'm not her dad. I'm
Jej niańką, sąsiadem, zwykłym kolesiem? No skłammy, sąsiadem.
A neighbor. Her parents are out of town.
No, koleś, który jechał do więzienia i...
Let's get going. Staying put for too long is a mistake.
Ja bym nie przyznał się tak łatwo.
What do you want to do?
Chcę się wczuć, kurczę, w postać, także będę raczej odpowiadać przede wszystkim tak, jak ja sam bym wybrał.
Them monsters coming. We gotta
Dobra, let's go. No, wow.
Lee, quick, let's go.
I uś. Kurde, ale te zombie niby takie wolne, ale i tak robią problemy. Come on, come on. O, jeszcze ta mała pomogła. Dobrze. Kurde, zbliżają się. No, coś jeszcze? Nie. Okej. Let's go, let's go.
Were any of those guys neighbors too?
<laughs> Quite possible. W następnym odcinku The Walking Dead. Liczą się tylko charaktery i ważne, żeby przede wszystkim trzymać się razem. What? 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 Ale co, że niby teraz co? Boże. Jezus Maria, co ja zrobiłem?